O kurwa.
Jak tam na pełnej jest, od tyłu brane. Na, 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 na.
A co ty w ogóle tam, Andrzej, streamowałeś? Co to kurwa za jakaś...
Wiesz co, ja 20 lat temu, jak miałem, znaczy jak jeszcze ten, w Niemczech mieszkałem, grałem w Grandia, akurat przyszedłem kiedyś na Playkę 1, nie? To jest cała seria tego, później na PlayStation 2 wyszła dwójka i trójka.
Mhm. Ale to jest coś takiego chyba jak Zelda, nie? Takie podobne.
Wiesz co, nie, nie, to nie możesz do Zeldy w ogóle porównać. Zelda wyszła na Nintendo, tylko i wyłącznie Super Nintendo i Nintendo ma w ogóle wyłączność na Zeldę. To jest inny, tam jest w czasie rzeczywistym, tu masz turowe walki jak we Final Fantasy, to wyszło tylko na Playka.
Mhm.
I teraz wyszedł w tamtym roku w październiku czy w listopadzie, w październiku wyszedł remaster HD na kompa tego, nie? No to kurwa, jak się o tym dowiedziałem, to od razu ściągnąłem, bo no wiesz, mam dobre wspomnienia z tego, fajna jest fabuła tej gry w ogóle.
Mhm. Mhm. Wiem, tam pierwsze co trzepałeś do tej laski, nie? Ej, kurwa.
A jak? Był bober kurwa czochrany.
Dobra.
Dobra, ZW.
Jak to ZW ty? Kto ci pozwolił, Andrzej?
No idzie masować, nie?
Bobra?
Krecik puka w taborecik, ZW.
Kurwa jebana mać! Nie pykło.
Ja nawet nie zauważyłem, kiedy on padł, czaisz?
Come let shit.
Ja też mogę bez utamy tu latać, ale i tak mam utamkę wbitą, bo sobie utamkę wbiłem ze spela.
I'm inside.
Więc teraz trzymam ringa, żebym kurwa nie miał niespodzianki, rozumiesz?
It's clear. Where is flat? You roger that?
Nie mam many, nie mam many, nie mam many! Chuj to zrzucę, zamknij mordę, kurwa. Kurwa mać! Do chuja. Aaaa!
You should die.
Kurwa! No bo nie zagaduj mnie, bo mnie zagadujesz do pizdy. Mi pierdolą jakieś kocopały, kurwa. Jeden wbija jednego i drugi biegnie. Chuj w dupę z takim teamem jest, kurwa. Bo albo przebiegamy, albo wybijamy, kurwa, a nie pół na pół, kurwa.
O! Kurwa, nie krzyknąłeś do chuja!
Klata się dobija, to ty musisz być pierwszy na klacie, czaisz? Ty musisz tu pierwszy w pokoju być. Kurwa i jakieś popierdolone mamaroły, bo dupy nie ruszycie, kurwa z depo, nie? Kończą mi się kurwa po 2 sekundach aroły.
Podobno do Asurek dalej są, czy nie?
O kurwa. Padam. Kurwa, co się tu dzieje?
O! Kurwa, potrawę zajebałem jedną. A kurwa! Wcisnąłem drugą potrawkę, kurwa!
Ja tu od góry mam no już 15 mobów prawie, nie? Więc... Ty, zamknęłem je, chodź tu do mnie. <laughs> Ja pierdolę! Ta, dobra, ale ty... Ja pierdolę, to dwa razy szybsze ode mnie, bez kitu!
Knight.
No.
Pa, wchodzisz schodami, nie? Idziesz w dół i w lewo do pokoju. Dawaj.
Schodami w dół, lewo do pokoju. No.
I teraz stań przy jakimś okienku. A, o, a ty druidem ze mną tu, kurwa, <laughs> chodź tu. Gdzie wy jesteście, pojeby?
Gdzie ty?
Gdzie jest druid?
Zaraz padnę, gdzie on jest, kurwa.
Zesrałem się.
No leć tam, no tylko leć tam, proszę.
Załóż tu tamę. Chodź tym druidem tutaj.
Ja pierdolę.
Chodź. Kto się wyjebał?
Bijcie to, bijcie to! Kurwa! No
Lecz! Uchnij go! Padł! O, bardzo!
Nie wytrzymał napięcia.
No widzisz, ja po klatę nosem wciągam. No, prawda, prawda, widzisz, taki damage mam, że nochem to... Twoją starą nawet nochem wciągnę, czaisz?
Kurs funta szterlinga. No i ile ten funt szterling kosztuje? 5,20, ja pierdolę. Niedługo będzie kurwa jak 15 lat temu, po 6 zł. Ta złotówka to tak w pizdę dostaje, euro to samo. Kurwa, euro patrzyłem. Od początku pandemii euro jest 40 chyba 5 albo 55 groszy droższe już niż przed pandemią. Tragedia. 7,20 razy 5, ile w skupie jest? 5,19. To 38 zł. No to taka normalna w sumie cena za coiny teraz.
No dawaj sprawdzimy te bossy raz i potem już bestiarka i
Szczupak, ty to jesteś niemożliwy, chłopaku. Niemożliwy jesteś, kurwa jemać.
Czekaj, tylko muszę pusty. Co tam, co tam?
No hipopotam, Andrzej.
Co niemożliwe,
kurwa, co ty z donate'ów kupiłeś ten mikrofon, Andrzej?
Ja go pożyczyłem.
A, pożyczony masz?
No.
Darko ma taki, ale do zabawy wieczorem.
Że co?
No przysiad robisz na taki mikrofon, nie?
A ty robisz przysiad, kurwa, na butli od szampana 1,5-litrowej. Moet Chateau, kurwa.
Tylko że ja szyjkę obracam.
To szyjkę obracasz, jak ty do góry nogami stawiasz butlę, kurwa, żebyś coś poczuł.
Ty nie wiesz wszystkich swoją miarą, ty giguś.
A ty kurwa. Jak ty połykasz kurwa swoją dupą przy erekcji, kurwa 20-litrowe wiadro.
Czekaj, idę zobaczę. Andrzej po wojaku chyba jest.
Jak się spuszczasz, to kołdrę dupą wciągasz, ty.
Chyba nie po jednym.
Ach, ty siusiaczku.
A czemu wybrałeś mnie na hosta? Ja nie zasługuję na takie rzeczy. Chłop odpali streama raz i potem go nie ma miesiąc i mówi, że mu się kurwa depresje jakieś. Jak Ronemu zostawię hosta potem. <laughs> Jak we dwóch bijecie na pyrę, no o 100%, o 200 nawet. Ta, ja tak samo robiłem. Ja przecież też jeszcze jak zaczynałem streamy odpalać tam rok temu, to też zawsze Puniowi zostawiałem hosta, jakieś kurwa trzy osoby, a Punio mówił, o dzięki Avalanche, ludzie słyszeli Avalanche? Kto to? Nie znam. I wchodzili na mój kanał i easy widzowie. Albo jakiemuś tam kurwa Arkwelowi, czy innym chłopom z Lola, o i potem sobie wchodzą tacy ludzie i się mnie pytają na privie, to w Tibie jeszcze ktoś gra? Ja mówię, że nie. I koniec, tak nasza rozmowa wygląda. Oj! Powiem ci, że jak ja sobie coś tam czasami spożyję, spożytkuję z wazonu tutaj, co na parapecie stoi na przykład, to ja się boję jeszcze bardziej. Jezus Mario, ostatnio tak miałem. Graliśmy z Bizonem, Bizon jakoś szybko poszedł spać, jeszcze jak duo gram sobie w Tarkowika czy tam coś, to jest spoko, to zawsze ktoś coś pierdoli do tej słuchawki. Do Relic Huntera i tam parę misji do Relic Huntera zrobiłem. Ale jak kurwa poszedł Bizon spać i ja grałem sam, to była tragedia. Wszedłem w Tarkowa, <laughs> opowiem wam, bo nawet śmieszna historia, taka hehehe. Odpaliłem sobie, poszedłem sobie zajarać, Bizon poszedł spać, mówię chuj, to ja jeszcze sobie pogram. Mówię, zajaram sobie, to przyjemnie się będzie grało. Zajarałem sobie, mówię, na rozgrzewkę zagram z kawem. Wszedłem na skawa, kurwa, wszędzie na kucaka, nie zabiłem nikogo, przyszedłem gdzieś całą mapę koło siatki, wyszedłem, mówię chuj. Idę z normalną bronią na normalny mecz. Wszedłem tym swoim normalnym, z normalnym ekwipunkiem. Nie pamiętam jaka mapka, ale tak dużo ludzi zacząłem słyszeć, że wyjebałem swoje EQ do krzaków i Alt F4 dałem z gierki, bo się bałem grać. Koniec. Ale EQ mi wróciło na drugi dzień. <laughs>